To mała instrukcja obsługi. Biorą Państwo kieliszki i szukają Państwo wina i jedzenia na własną rękę. A przy okazji, ponieważ jest tutaj dużo kanap, różnych foteli, krzeseł, stołów, wyciągają się Państwo na tychże kanapach, odpoczywają, relaksują i e, dzisiaj powstało nowe słowo, e, kazuarują się Państwo.
Państwo e, ma okazję od e, pije dobra wina, e, je dobra e, jedzenie i mamy jamón, mamy cecina, mamy wino w każdej regionie w Castilla y León i e, zapraszamy e, dla ten e, event.
Mnie się to kojarzy z tym wiszeniem na gałęzi, ale coś więcej to chyba ciężko powiedzieć. Myślę, że ta filozofia się zrodzi za jakiś czas, jak zostanie zapodana przez kogoś. Na razie wszyscy się tak w miarę kręcą, nowe słowa wymyślają.
To jest danie z, z kuchni kastylijskiej. To jest danie z pogranicza Francji i Hiszpanii. We Francji to się nazywa cazuela, a w Hiszpanii nazywa się patatas a la tia Carmen.
W tym klubie jestem drugi raz, nie? Ale ja tak jak widzę, to rozumiem, że oznacza, że ludzie przychodzą i, i się nie muszą starać o wino, bo już jest. <laughs> Mogą być, nie muszą starać się o jedzenie, bo już jest. Nie muszą starać się o towarzystwo, bo już jest.
Francuscy szefowie kuchni używają tego do takiego final touch, do, do wykończenia potrawy, do, do posypania jej.
Rodzi się jakaś nowa kultura spędzenia czasu. Chodzi o proces, a nie rezultat. Bo winopicie to jest rozmowa z przyjacielami, mile spędzony czas. W ogóle inna rzeczywistość.